Cześć, witam bardzo serdecznie. Paweł Surynowicz, Polski Karting. Za nami okres wakacyjny, a więc żegnamy się z wakacyjną Karting Cafe i przechodzimy do takiej normalnej formuły naszych kartingowych rozmów. I powiem Wam, że ja się bardzo cieszę, bo fajnie jest wrócić na swoje śmieci, do swojej pracowni. Świetnie się tutaj czuję. Tutaj przecież narodziło się Karting Cafe, takie rozmowy kwarantannowe i mam nadzieję, że będziemy je kontynuować w okresie jesiennym. A moim pierwszym wrześniowym gościem jest świeżo upieczony mistrz Polski w kategorii Mini Rok i lider klasyfikacji generalnej pucharu w tej kategorii Iwo Beszterda. Zapytam Iwa o ten sezon, troszeczkę porozmawiamy pewnie o kwarantannie, o Mistrzostwach Polski, o jego osiągnięciach i tytułach, no i oczywiście o planach na najbliższą przyszłość, ale też będę starał się zapytać Iwa o jego pozatorową aktywność, bo jak wiecie, Iwo Beszterda jest również aktorem i o to na pewno zapytam Iwa Beszterdę. Mam nadzieję, że nasze rozmowy kartingowe tutaj w tym miejscu będą cieszyły się taką samą popularnością, albo może nawet i lepszą niż te kwarantannowe. Mam taką nadzieję i bardzo wszystkim dziękuję za śledzenie, a tymczasem zapraszam na rozmowę z Iwo Beszterdą. Witam Cię bardzo serdecznie w Karting Cafe.
Dzień dobry.
Powiedz mi, bo ten sezon już troszeczkę zmierza powolutku do końca. Mistrzostwa Polski już mamy za sobą. Bardzo serdecznie Ci gratuluję tytułu Mistrza Polski.
Dzięki.
Natomiast została nam jeszcze jedna runda Rok Cup Poland, w której się ścigasz w tej serii. No i jesteś liderem teraz w kategorii Mini Rok. Czyli co, będzie dublet, będzie mistrzostwo Puchar Polski?
W sensie na to liczę, żeby ciągle utrzymać to pierwsze miejsce w generalce. No i postaram się wygrać tą rundę, która teraz się odbędzie w Bydgoszczy.
No tak. No dobra, a jak Ci leży tor w Bydgoszczy?
W Bydgoszczy ostatnio poszło mi bardzo dobrze, bo wygrałem 3 wyścigi z 4, a ostatni to byłem drugi, także dobrze mi idzie w Bydgoszczy.
No tak, ale ta formuła i pucharowa, i mistrzowska jest identyczna, także tutaj nie będzie żadnych niespodzianek. Iwo, powiedz mi, czym jest dla Ciebie tytuł Mistrza Polski?
W zeszłym roku też miałem mistrza Polski w Mikromaxie, także też już wiem, jak to jest, ale no, jestem zadowolony właśnie z tego sezonu, że zdobyłem mistrza Polski.
Czyli będzie trzecia szarfa, czy druga szarfa, tak?
Druga, tak. No.
Okej. No i co? I to jest, jak się czujesz jako mistrz Polski? No bo już się KMP zakończyło, masz drugi tytuł.
No fajnie, fajnie. Takie fajne uczucie, że jestem już pewnym tym mistrzem Polski. No.
No jasne. A powiedz, jak się zaczęła twoja przygoda ze sportem kartingowym? Kto wpadł na pomysł, żeby zacząć się ścigać?
W sensie wpadli na to rodzice, bo oni się ścigali po prostu na skuterach. I zobaczyli w Gostyniu, jak jeżdżą na tych gokartach i stwierdzili, że też. Wtedy jeszcze takim małą pufo jeździłem, właśnie tutaj jest zdjęcie. I ten. No i tak się zaczęło.
No i co? I odnajdujesz się? Chciałbyś zostać kierowcą wyścigowym?
No tak, tak.
No nie masz wyjścia, bo mistrz Polski w kartingu, no to później musisz kontynuować, ale doskonale cię znamy nie tylko z toru kartingowego, ale też z telewizyjnego ekranu.
No. <laughs>
Opowiedz nam troszeczkę o tej drugiej twojej aktywności.
Znaczy aktorstwo to jest bardziej takie dla fanów, żeby tam też trochę zarobić, czy tam na przyszłe życie.
Proszę, proszę. Zarobić.
<laughs> No, ale tak to jest bardziej pod fan, żeby tam mieć jakieś doświadczenie w tym, jak będzie jakiś wywiad czy coś właśnie. No.
Żeby się nie stresować, tak?
Tak, tak, dokładnie.
No dobra, a powiedz mi, w czym zagrałeś i w czym mogliśmy cię oglądać do tej pory?
To w Lombardzie teraz byłem, teraz będzie też jakaś reklama na necie samochodzików takich zdalnie sterowanych, no i takie już, które były reklamy.
Seriale, czyli seriale, tak?
Tak, tak. Teraz będzie taki jakby serial, nie, to będzie film Meta, także też będę w nim jako brat głównej bohaterki, tak jakby.
No tak, ale ja pamiętam, były w internecie jakieś takie zdjęcia z toru kartingowego, kręciliście coś, ty byłeś kierowcą, opowiedz o tym, co to było?
Tak, no to właśnie był Lombard Życie pod zastaw, to był właśnie, to mój był pierwszy chyba, pierwszy film. No i tam ogólnie było takie życie kartingowe, że moi takimi niby rodzice wzięli, gokarda pod zastaw, no i ja się tam, to była cała taka scena, że ja się tam rozpłakałem, że no po prostu było mi tego żal gokarda i uciekłem z nim, no i po prostu ten, no i tak jakoś ten było.
Czyli takie serialowe życie, tak?
Tak, tak.
No dobra, Iwo, powiedz mi, bo to tegoroczne i ubiegłoroczne zwycięstwo to nie jest twoje pierwsze, bo byłeś też zwycięzcą tego programu promocyjnego IAME Series, doskonale pamiętamy, też w Bydgoszczy.
Tak, tak, 2018. Tak.
No dobra, jest, a więc masz tytuł w mikro, masz tytuł w mini, co dalej?
No i wygrałem tą IAMę, wygrałem też, w sensie miałem trzecie miejsce w Rok Cup w tamtym roku. No i tak, w Baby.
W baby, tak? No dobra, ale co dalej? Będziesz jechał w mini, w juniorze, jak to dalej będzie wyglądało?
Postaramy się jechać w juniorze za rok. Także no, jak już to w juniorze, no i nie, na pewno nie w mini, tak.
No dobra, ale słyszałem, że zanim pojedziesz do Bydgoszczy na tą ostatnią rundę roka, wybieracie się do Włoch, do Sieny.
Tak, tak.
No i opowiedz, co to za zawody będą.
To znaczy to będzie Puchar Włoch. Takie, no jest oddzielna runda, na przykład Rok Cup to będzie runda we Włoszech, tak jakby.
Okej. I kategoria mini rok oczywiście.
Tak, tak, jeszcze mini.
Dobra. Ścigałeś się już za granicą, znasz kilka torów we Włoszech też. Który jest najfajniejszy dla ciebie?
W sensie byłem tylko w Lonato byłem, ale widziałem też Adrię i najbardziej to mi się spodobało właśnie Lonato, bo tam jeździłem, a w Adrii to nie wiem, jak jest, jak się jeździ, ale najładniejszy tor za granicą, gdzie byłem, to był w Tryńcu. To był Stel Ring. No i tam akurat miałem dachowanie, ale to był najładniejszy chyba obiekt, ale no.
Najładniejsze dachowanie w sezonie.
No.
<laughs> Iwo, co jest takiego fajnego w kartingu, że wszyscy chcecie jeździć i się ścigać? Przecież to jest niebezpieczne, przecież to jest prędkość, przecież to jest, nie wiem, no, drogie hobby. Co jest takiego, co was przyciąga?
Tak, tak. W sensie szybkość i adrenalina. No i też, że można porywalizować ze sobą.
A jak się przegrywa taką rywalizację, to co wtedy?
No to się zamyka tak sam w sobie i w ogóle nie chce z nikim rozmawiać na ten temat. No tak jak ja właśnie miałem w Toruniu.
No tak.
No.
No dobra, to opowiedz troszeczkę o tym ostatnim weekendzie toruńskim właśnie. Jak to wyglądało?
To czasówkę zająłem na drugim miejscu. Z drugiego miejsca w pierwszym wyścigu przebiłem się na pierwsze i z pierwszego startowałem w drugim wyścigu. W drugim wyścigu miałem problemy techniczne i nie ukończyłem, ale i musiałem startować z ostatniego i z ostatniego się przebiłem na piąte i z piątego na pierwsze znowu. A w całych zawodach ukończyłem na trzecim miejscu.
No tak, ale no w pucharze masz w klasyfikacji generalnej troszeczkę, chyba ponad 50 punktów, o ile nie
Tak, tak, tak.
się nie mylę, ale drugi w tej klasyfikacji jest Marcel Kasprzycki, który ci cały czas tam podgryza i depcze po piętach.
Tak, tak.
No i trzeci jest Kacper Turobojski, który wygrał w Toruniu. I to są twoi tacy bezpośredni rywale w walce o puchar, ale jedną rundę można odliczyć, tak?
Tak, tak.
Tą najsłabszą.
Tak, tak.
Czyli jak to przed tą finałową rundą wygląda?
Na razie odliczamy w Słomczynie rundę drugą, nie kartingowe Mistrzostwa Polski, tylko pierwszą rundę Rok Cup Poland i no tam odliczamy, tam zdobyłem mało punktów, bo też problemy techniczne i no problemy techniczne też były i po prostu odliczamy tą w Słomczynie runda.
I co, i myślisz, że ten weekend wyścigowy w Bydgoszczy będzie już takim przypieczętowaniem tego pucharu?
Tak myślę.
Czyli ile musisz wyścigów wygrać, żeby było spokojnie?
Ja nie liczę, bo jak zawsze jak liczyłem, to było źle i po prostu przegrywałem każdą rundę, tak jakbym powiedział. No.
Jasne. Czyli liczyłeś przed Toruniem, czy nie?
Przed Toruniem, no nie, nie liczyłem, nie liczyłem.
No dobra, Iwo, powiedz mi, <clears throat> karting kartingiem, ale czy są jakieś inne dyscypliny, które uprawia mistrz Polski kartingowy?
Tak, gram w piłkę nożną.
Mhm.
No i to jestem w lidze wojewódzkiej i tam nawet mi okej idzie.
W jakim klubie?
No, ale Obra Kościan, to jest taki pod Poznaniem. No.
No doskonale znam ten klub, bo ja też grałem w piłkę 20 lat. Także zapunktowałeś tutaj.
No i co? I karting lepszy od piłki, czy nie?
Tak, no raczej tak. Raczej bym obstawiał karting, no bo piłka to jest bardziej takie, żeby kondycję utrzymać, żeby ćwiczyć, no ten, no po prostu żeby ćwiczyć, tak.
No tak. No dobra, Iwo, powiedz mi, bo zdobyłeś już dwa razy coś, o czym marzą kartingowcy, czyli <clears throat> tą taką biało-czerwoną szarfę prestiżową, tytuł Mistrza Polski. Jest coś jeszcze, co chciałbyś wygrać w kartingu?
Może nie wygrać, ale dobrze pojechać we Włoszech na finale światowym, żeby być w pierwszej dziesiątce w finale A. No i tak, to jest akurat jeszcze...
Tak. Żadnego mistrzostwa świata kartingowego?
Nie, no mistrz świata to pewnie, ale no, ale na razie to w pierwszej dziesiątce, żeby się rozjechać i no i potem zobaczymy, jak będzie, nie?
No jasne. Powiedz mi teraz tak. Mamy ten sezon i mamy ten rok szkolny, bardzo dziwny, bo była kwarantanna, było zdalne nauczanie.
Tak.
Teraz poszliście do szkoły i co jest lepsze, powiedz mi? Bo niektórzy mówią, że lepiej jak się siedzi przy komputerze, drudzy mówią, a kolegów <clears throat> nie ma, brakuje, lepsza szkoła. Jak to wygląda u ciebie?
U mnie bardziej wolałbym chodzić do szkoły, bo też to z kolegami się dawno nie widziałem, bo właśnie na treningach piłki nożnej to nie jesteśmy w jednej grupie, no i po prostu no nie spotykamy się na co dzień. No.
Czyli co, wolisz jednak szkołę, a jak się okaże, że trzeba będzie zostać w domu, to co?
Dlatego bym... No to zostanę, nie będę mieć wyboru, nie? <laughs> Bo to też mi jest okej, że tam sprawdziany czy coś.
No jasne.
To jest też łatwiejsze według mnie. Nie wiem, jak to inni odbierają.
Zawsze można gdzieś tam do książki zerknąć, nie?
Tak, no. <laughs>
Dobra, powiedz mi tak na koniec, kto jest twoim największym rywalem w tym sezonie?
Mam dwóch rywali, Kacper Turubojski i Marcel Kasprzycki.
I co? Ostrzy kierowca.
Tak. Dobrzy. No i umiem zawalczyć, umiem się pościgać.
Ale relacje między wami chyba są dobre, prawda?
Tak.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale jak obserwowałem kartingowe Mistrzostwa Polski, to tam wygrywali kierowcy tylko dwóch teamów. I z twojego teamu są dwaj mistrzowie Polski. Jaka jest atmosfera w Parolinie, w polskim Parolinie?
No jest okej, nie jest aż, nie jest źle. No po prostu jest okej, jest fajnie. Fajnie jest. Z Frankiem Lasotą mamy, jest okej.
No i z Serafinem Dyrżyńskim i z Dawidem Babrajem też bawimy się często w <laughs> taką jedną zabawę.
Jasne, jasne.
No.
Kto jest twoim mechanikiem? Przypomnij jeszcze.
Janek Kręcisz, Jan Kręcisz.
Dobra, to pozdrawiamy Janka Kręcisza, a tobie dziękuję serdecznie za tą rozmowę i do usłyszenia i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.